Negatywne przekonania w Twoim umyśle są tylko tak silne jak moc sprawcza, którą im sam dajesz lub zabierasz. To Ty jesteś dowódcą. Cześć. Dzisiaj o tym, jak poskromić stres, czyli jak się pozbyć niechcianego towarzystwa w postaci nerwicy czy depresji. Mechanizmy sprzyjające jąkaniu bardzo często przypominają te znane osobom doświadczającym nerwicy lękowej. O nerwicy lękowej mówimy, gdy na tle nerwowym pojawiają się zaburzenia emocjonalne, natrętne myśli, a także zaburzenia działania narządów lub objawy psychosomatyczne. Nerwicowcy przeważnie wiedzą, że ich problem ma podłoże psychiczne, ale nie zmienia to faktu, że odczuwają silny lęk z nim związany. Osoby jąkające się również zdają sobie sprawę, że ich jąkanie ma podłoże psychiczne. Niestety, w żaden sposób nie poprawia to ich funkcjonowanie. Co gorsza, każdy taki blok napędza dodatnie sprzężenie zwrotne, powodując lawinowe pogorszenie się płynności ich wypowiedzi. I jakby tego wszystkiego było mało, nerwicy lękowej nierzadko towarzyszy depresja. Czym jest depresja? Jest to silny spadek poczucia własnej wartości połączony z poczuciem winy. Nierzadko depresji towarzyszy swego rodzaju emocjonalny pat, co skutkuje zahamowaniem działań i anhedonią, czyli niezdolnością do odczuwania przyjemności. Osoby w tym stanie codziennie dręczą pytania: czy spełniam oczekiwania swoich rodziców? Czy spełniam oczekiwania swojego otoczenia? Depresja to program mentalny, w którym mózg atakuje siebie samego w często absurdalnie sprzecznych działaniach. Przyczyny mogą być różne. Zagrożenie, porównywanie się z innymi oraz nade wszystko konflikt terytorium. Tym terytorium może być wszystko. Dom, rodzina, szkoła, praca, znajomi. Depresja jest zwykle rozwiązaniem mózgu automatycznego na coś, czego długi czas bardzo pragniemy, ale nie możemy tego otrzymać. To rodzi frustrację, a frustracja zabiera nam sens działania, czyli zostawia nas w stanie bez pragnień. Jest to charakterystyczna dla depresji obojętność na bodźce, na wyzwania. Takiej osobie nic się nie chce, w niczym nie widzi sensu. Aby pokonać depresję, musimy przekonać nasze podświadome ja, że możemy być szczęśliwi, nie posiadając rzeczy, które wcześniej uważaliśmy za konieczne. Mogą to być status społeczny, sukces, pozycja zawodowa, rzecz materialna jak dom czy samochód itd.
Wtedy trzeba przyjrzeć się cyklom i wzorcom, które nas utrzymują w stanie pożądania tych rzeczy i zrozumieć, dlaczego te wzorce blokują nam drogę do spełnienia w życiu. Dla pewnych ludzi depresja jest też często wygodna, bo pozwala żyć w stanie, kiedy nic nie trzeba, a wszystko wolno. Jest rodzajem wygodnego usprawiedliwienia. Dlatego część osób jąkających się usprawiedliwia swój brak działania jąkaniem. Wtedy mówią sobie: po co się będę uczył, starał, pracował więcej, skoro i tak jąkanie sprowadzi mnie do parteru? Uczyni mnie gorszym, mniej zarabiającym, bez szans na karierę? Ja też doświadczyłem epizodu depresyjnego. W moim przypadku chodziło o konflikt wewnętrzny. Moja artystyczna ambicja filmowa pchała mnie do stawiania sobie coraz to wyższych celów, realizowania coraz bardziej zaawansowanych produkcji. Niestety, mój organizm skutecznie hamował te zapędy. Jąkanie pojawiało się dokładnie wtedy, gdy rozpaczliwie potrzebowałem sprawnej komunikacji. W rezultacie projekty artystyczne, zamiast być przyjemnym aktem tworzenia fajnych rzeczy z pozytywnymi ludźmi, stały się nieustanną walką ze stresem i blokami mowy, powodując frustrację i wycofanie, chęć ucieczki i rujnowanie poczucia własnej wartości. Nie od dzisiaj wiadomo, iż długotrwały stres i stany lękowe są źródłem wyniszczenia organizmu, osłabienia systemu neurologicznego. Czym jest stres? Otóż do każdej sytuacji, która miała miejsce w przeszłości, twój mózg przyporządkowywuje pełne wzorce postaw i decyzji, jakie podjąłeś w tamtych chwilach. Jeśli te wzorce w przeszłości skutkowały negatywnymi odczuciami, to każda podobna napotykana przez ciebie sytuacja będzie automatycznie uruchamiała mechanizm stresu. Szczególnie silnie odczuje to jąkała, bo dla niego każda sytuacja, w której zmuszony jest coś powiedzieć, jest stresowa. Materiał dowodowy zebrany przez jego mózg w przeszłości przekona go, że kolejna próba na pewno skończy się porażką. Nie muszę dodawać, że ten mechanizm to doskonałe paliwo dla jąkania. Osoba w stresie jest bardzo mało wiarygodna. To potęguje negatywne doświadczenia, a stres dosłownie żeruje na nich. Jeśli nic z tym nie robimy, to jesteśmy na najlepszej drodze prowadzącej ku nerwicy lękowej.
Napięcie nerwowe, krótkotrwały stres często daje nam kopa do działania, ale gdy stres staje się permanentny, wyniszcza organizm. Jest główną przyczyną kłopotów ze snem czy trawieniem, by potem przerodzić się w nerwicę lub depresję. Moja depresja stała się sygnałem do diametralnych zmian w życiu. Mój mózg postanowił nie dopuścić do wyczerpania zasobów organizmu, co w skrajnym przypadku mogło nawet skończyć się śmiercią. Po wydaniu masy pieniędzy na wszystkie chyba możliwe badania, na wizyty lekarskie, psychiatrów, naturopatów, postanowiłem wziąć sprawę w swoje ręce. Zacząłem pracę nad sobą. Kilkanaście miesięcy spędziłem na studiowaniu anglojęzycznych publikacji o jąkaniu. Rozmawiałem z zachodnimi terapeutami, wczytywałem się w tamtejsze fora dyskusyjne. Jednym słowem, systematycznie rozbierałem moje problemy na czynniki pierwsze. Moja autorska terapia sprawiła, że te jąkanie i nerwica odeszły w zapomnienie. W zasadzie nie miałem też innego wyjścia, bo wciąż chciałem prężnie rozwijać się w mojej branży. Czym się zajmuję? Jestem jednym z najbardziej rozpoznawalnych na świecie fotografów sztukowych w kategorii Fashion Beauty. Moje prace używane są na setkach tysięcy reklam, artykułów. Zdobią okładki tysięcy książek. Moje filmy zdobywają nagrody i wyróżnienia na międzynarodowych festiwalach krótkich metraży. Naprawdę warto wziąć los w swoje ręce, bo na własnej skórze przekonałem się, że nie ma nic bardziej błędnego niż wiara w nieomylność lekarzy czy logopedów. I dopóki nie odważysz się spojrzeć w głąb siebie i zrozumieć pewne mechanizmy, będziesz tylko marnował swój czas i pieniądze. Okej, ale wróćmy do samej nerwicy lękowej i jąkania. Im bardziej walczysz z ich symptomami, tym więcej ciosów otrzymujesz. Jaka jest na to rada? Trzeba beznamiętnie obserwować, akceptować to, co się z tobą dzieje. Jak to zrobić? Zawsze puszczaj swoje uczucia, nie blokuj ich. Czy wiesz, że zablokowane uczucia powodują napięcie mięśni? I odwrotnie. Napięcie mięśni powoduje zablokowanie uczuć. A więc za każdym razem, gdy dopada cię obawa, że nie poradzisz sobie z daną sytuacją, nie daj się tej panice. Skup się na obserwacji swojego ciała. Wprowadź je w stan całkowitego relaksu. Pamiętaj, jesteś ważny dla samego siebie. Interpretujesz to, czego doświadczasz, w pozytywny, przydatny dla ciebie sposób.
Zdajesz sobie sprawę, że od Twoich myśli zależy Twoje samopoczucie, zachowanie, a od tego z kolei zależy realizacja Twoich planów życiowych. Zatem, gdy zauważasz ograniczające Cię myśli lękowe, odkładasz je na półkę i wybierasz te pozytywne. Wyzwania są naturalnymi składnikami życia, nie musisz uciekać od nich. Uwolnij się od kontrolowania myśli i wybierz akceptację Twojego życia takim, jakim ono jest. To będzie pchało Cię do przodu, naprawdę. Masz więcej mocy, niż Ci się wydaje. Poradzisz sobie ze wszystkimi przeciwnościami, jakie napotykasz w życiu. Weź kilka głębokich oddechów, a Twoje ciało otrzyma informację, że możesz się zrelaksować. Niech to się stanie Twoją neurolingwistyczną kotwicą. Wyobraź sobie, że za każdym razem, kiedy wydychasz powietrze z płuc, uwalniasz się od negatywnych emocji. Wtedy osiągasz wewnętrzny spokój, który pomaga Ci odnaleźć właściwe wyjście z danej sytuacji. Gdy czujesz lęk, pozwól sobie go świadomie odczuć, nie walcz z nim. Bo jeśli ten lęk odpychasz, to z nim walczysz. Zatem nie walcz, pozwól, by przepływał przez ciebie. Obserwuj, wchodź w te emocje. Jeżeli przestaniesz oceniać, że jąkanie czy nerwica są złe, jeżeli przyzwolisz sobie na nie, wtedy odejdą w niepamięć. Jeszcze raz. Pozwól sobie na lęki, nie walcz z nimi. Pójdź dalej za tym tropem. Kiedy pojawią się myśli kontroli, lęku, spójrz na nie takimi, jakie są. Nie tłum ich, ani się przed nimi nie ukrywaj. One po prostu istnieją tam gdzieś sobie. Zaakceptuj to. Te myśli istnieją, ale nie musisz pójść tą drogą. Odpuść to. Nie boisz się pojawiających się myśli, bo wiesz, że możesz pozwolić im odejść. Mówisz sobie wtedy, to tylko stara znajoma, mentalność jąkania przypomina mi o sobie. I postanawiasz się tym nie przejmować, ani nie podążać za tym. Zamień się w obserwatora, pozwól jej przyjść i odejść, odpłynąć dalej. I nie doświadczasz żadnego z negatywnych uczuć, które funduje ci twoja wyobraźnia. Pamiętaj, myśl sama w sobie nie ma zewnętrznej mocy. I negatywne przekonania w twoim umyśle są tylko tak silne jak moc sprawcza, którą im sam dajesz lub zabierasz. To ty jesteś dowódcą, to ty wydajesz rozkazy. Życzę ci z całego serca, abyś to ty był zawsze panem sytuacji, rozsądnym, mądrym dowódcą. Cześć, do następnego.